Dzień dobry. Witam w piątkowym komentarzu Liberte. W tym tygodniu dość długo zastanawiałem się, który temat poruszyć. Bardzo wiele się dzieje. Dzieje się wiele spraw bardzo ważnych. W końcu postanowiłem dokonać być może dość nieoczywistego wyboru i porozmawiać o e, pewnej sprawie związanej z tym moim głównym, przewodnim tematem, który jak najczęściej chcę w moich komentarzach poruszać, a więc kwestią strachu i e, zastraszania obywatela przez rząd. Mieliśmy do czynienia z właśnie tego rodzaju sytuacją w ostatnich dniach, ale niech zacznę może od drugiej strony. Afera wokół Pegasusa jest w pełnym toku. W Sejmie toczą się dyskusje, negocjacje o powołaniu komisji śledczej, ale politycy PiS chyba dość słusznie podkreślają, że dla nich to jest problem numer trzy, a problem numer jeden jest dla nich inflacja, drożyzna. Problem numer dwa jest Polski Ład. I te dwa, dwie kwestie stoją w centrum tej opowieści, którą dzisiaj chciałbym tutaj rozwinąć przed Państwem. Mianowicie jest to do, dokładnie pokazuje, jak bardzo PiS boi się podejmowania tematu inflacji, drożyzny w debacie publicznej. Ten początek roku jest szczególnie trudny dla przedsiębiorców, zwłaszcza małych i średnich przedsiębiorców. Oni właśnie mają poważne problemy związane z rachunkami za energię i za inne surowce, które idą do góry, a więc tym takim zjawiskiem, które przede wszystkim napędza inflację. Mają też problemy z Polskim Ładem, który wprowadził, po pierwsze zwiększył obciążenia dla nich, ale po drugie też wprowadził cały nowy gąszcz niezrozumiałych przepisów, więc oni się e, oczywiście skarżą. A e, <laughs> oczywistą rolą lidera największej partii opozycyjnej, czyli Donalda Tuska, jest tego rodzaju skarg wysłuchiwać. Dlatego Tusk ruszył w trasę po Polsce i spotyka się z małymi i średnimi przedsiębiorcami, którym jest obecnie trudno, i po każdym takim spotkaniu organizuje konferencję prasową na temat tych trudności i propozycji swojej partii, jak z problemami drożyzny czy problemami wygenerowanymi przez Polski Ład należy postępować. No i cóż się dzieje po takich spotkaniach? Po takich spotkaniach przedsiębiorcy, ci, którzy zdecydowali się z Tuskiem porozmawiać, stają w obliczu zmasowanego ataku hejtu ze strony polityków obozu rządzącego, ale przede wszystkim mediów kontrolowanych przez obóz rządzący i całej armii tak zwanych publicystów czy zwykłych trolli, hejterów popierających rząd w mediach społecznościowych. Prowadzenie działalności gospodarczej w Polsce już od lat jest bardzo trudne, ale teraz staje się trudniejsze i przedsiębiorca, który chce poskarżyć się na swój los, który chce powiedzieć o trudnościach, z którymi się boryka, chce po prostu powalczyć w sferze politycznej, publicznej o swoje interesy, staje przed ścianą hejtu. A więc co się dzieje? T V P pokazuje z imienia i nazwiska tych przedsiębiorców, informuje, ile pieniędzy oni rzekomo skasowali, otrzymali od rządu w ramach wsparcia po lockdownach. Tak jakby te wszystkie tarcze, które wtedy zastosowano, to były jakieś pieniądze, które się tym przedsiębiorcom, jakby, jakby to była jakaś łaska od rządu, a nie po prostu odszkodowanie za straty poniesione przez tych przedsiębiorców w skutku, wskutek lockdownu, który był decyzją administracyjną. Tak te wyliczenia się, się pokazują, że rzekomo ci przedsiębiorcy powinni klęczeć na kolanach i dziękować rządowi za jego, za jego strasznie wielką, dobrą, wspaniałomyślność, że, że te odszkodowania zostały wypłacone. Zwolennicy rządu wypisują w internecie negatywne komentarze na tych, na temat tych przedsiębiorców. Jakieś negatywne opinie występują na różnych stronach, które rankingi różnych tam firm, przedsiębiorców organizują. Ale co więcej, pojawiają się es em esy i telefony nawet nocą z pogróżkami przeciwko tym ludziom. Cała zmasowana akcja hejtu przeciwko nim się pojawia tylko dlatego, że postanowili porozmawiać z Donaldem Tuskiem, czy politykiem opozycji i postanowili spróbować poprzez jego, jego osobę i jego wykorzystać pozycję, którą on posiada w sferze politycznej, aby po prostu nagłośnić ich trudną sytuację. Tak? Jest to jasny sygnał ze strony tamtej, tamtego obozu politycznego, rządu, jego mediów, że krytyka rządu się w Polsce nie opłaca, że lepiej siedzieć cicho i pokornie nieść swój krzyż, niż się odzywać. Tak? Jest to zastraszanie, manipulacja, do której jesteśmy już doskonale przyzwyczajeni ze strony T V P i innych tego rodzaju mediów, tak? Wręcz dopominanie się o własne interesy, coś naturalnego w polityce, obojętnie czy te interesy są słuszne, czy są niesłuszne czasem, ale dopominanie się przez zwykłych ludzi, obywateli o swoje interesy zostaje nazwane przez pisowskich trolli zdradą narodu. Tak? Nie można krytykować rządu, nie można walczyć o swoje interesy, kiedy rząd te interesy narusza, bo jest się zdrajcą narodu. Tak? Tego rodzaju sugestie się pojawiają. Oczywiście również sugestie różne groźby, że pojawi się kontrola skarbowa, cały ten mechanizm jest wprowadzony w ruch. Tak wygląda rzeczywistość w Polsce prowadzenia działalności gospodarczej w dobie Polskiego Ładu i rządów pisowskich, które spowodowały kolosalną inflację. Do czego to zmierza? To zmierza niewątpliwie do upadku niejednej firmy. Do tego to zmierza. Zmierza to do spadku ilości miejsc pracy i do wszystkich problemów które, ekonomicznych, które zostaną przez ten wianuszek wydarzeń potem pociągnięte. Niestety, tak wygląda realia, tak wyglądają realia rządów ekonomicznych alfa, analfabetów, a właśnie z nich, z takich ludzi składa się przede wszystkim Partia Prawo i Sprawiedliwość. Mimo wszystko życzę jednak Państwu miłego weekendu.